Jednak to będzie ten podstawowy skład, ale samo funkcjonowanie będzie zbliżone jednak do Akademii.
Panowie, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Zamykamy prawie segment pierwszego meczu, ale jeszcze bardzo istotne rozmowy pomeczowe. I teraz z Bartoszem Hyperem Wolnym połączymy się. Halo, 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 witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Cześć, cześć, witam wszystkich.
Przede wszystkim moje gratulacje na Twoje ręce i na ręce zawodników. Pierwszy dzień wiosny, bardzo szczęśliwy dla Izako Boars. Trzeci mecz w Polskiej Lidze Sportowej, drugie zwycięstwo. Co teraz czuje szkoleniowiec, który tak naprawdę nie pracuje jeszcze z tą ekipą?
No co, no jestem zadowolony, mamy 2-1 wynik w Polskiej Lidze Esportowej. No co dużo mówić, no ostra jechanka była z kogutami.
Ostra jechanka. I to jest ten powód, wytłumacz mi, wytłumacz widzom, jak to się dzieje, że przychodzi zespół, który nie trenuje ze sobą i gra na lidera tabeli Polskiej Ligi Esportowej, na drużynę, która treningi odbywa regularnie, tyle ile może i nagle okazuje się, że tak dominująco zamyka dwie z trzech map.
Znaczy ja powiem tak, to też nie jest tak, że chłopacy nie trenują, oni bardzo dużo grają faceitów razem, oni się rozumieją jak grać, też na początku sobie jakiś tam plan ustaliliśmy, jak będziemy grali. Na Vertigo ciężko było ustalić plan, bo nikt nie wiedział, jak stoi, bo oni nie lubią tej mapy i nie grają za bardzo.
Ale wczoraj grali, widziałem w showmeczu u Piotrka.
No, ale to nie oni, nie? Tylko <laughs> wiesz, no, testowani ludzie.
No, to prawda, to prawda, ale dwóch z pięciu grał.
Ale tak, dwóch grało, no. I bardziej chodziło o to, że Ancienta wiedzieliśmy, że wygramy i Miraża, że wygramy, bo na Anciencie powiedzieliśmy sobie, jak będziemy grali, że będziemy przejmować ten banan co rundę, ostro będziemy cisnęli i że nie damy wyjść im z bramy, no i to wyszło. No. Nie mogli wyjść z bramy koledzy po stronie Tero, a jak my graliśmy po stronie Tero, no to stwierdziliśmy, że będziemy kontakty B grać, bo jesteśmy lepsi aimowo od nich.
I tutaj stawiamy kropkę. Mam jeszcze do Ciebie kilka pytań odnośnie projektu. 17-18 godzin temu została ogłoszona ósemka, która przechodzi do ostatniego już etapu. Wczoraj widzieliśmy również właśnie ten showmatch na kanale Piotrka z jego komentarzem. Jak oceniasz ten showmatch? Bo pamiętam, że udzieliłeś takiej dłuższej wypowiedzi razem z Piotrkiem.
Znaczy no co, no chcieliśmy pokazać, zrobiliśmy ten showmatch, żeby pokazać, jakich mamy zawodników, jak się prezentują. Wydaje mi się, że w porządku wyszło. No, większość ludzi była zadowolona z tego. Oczywiście zdarzało się nieprzychylne komentarze, ale jak to normalnie w internecie jest.
Mhm.
Wiemy, że będzie dużo pracy nad tym.
Ale wydaje mi się, że fajnych zawodników znalazłem i zobaczymy, kto się dostanie do finałowej piątki.
Wyglądasz na zadowolonego jak do tej pory. Powiedz mi, czy faktycznie zgodnie z przewidywaniami uda się ten projekt poszukiwań zakończyć do końca marca? 10 dni wystarczy, żeby wyeliminować trójkę zawodników z projektu?
Możesz jeszcze raz zadać pytanie? Bo tutaj mi telefon dzwoni, musiałem wyciszyć, nie?
Jasne. Jak najbardziej.
<laughs> Przepraszam.
Została ósemka, potrzebna jest piątka. Zostało również 10 dni do końca marca. Deklarowałeś początkowo, że właśnie pod koniec tego miesiąca poznamy finalny skład.
Tak, tak. Będzie do końca miesiąca marca finalny skład już podany oficjalnie, ponieważ trzecia faza będzie najkrótsza, bo już znam zawodników, wiem, na co ich stać, tylko teraz będzie trzeba dobrać, kto z kim najlepiej się rozumie i jak będzie to wyglądało, nie? Bo to nie jest też łatwo, no, żeby snajper na przykład z tym iglem lepiej grał, czy jeden snajper z tym iglem, więc no, to będzie najtrudniejsza układanka, że właśnie, żeby dobrać zawodników, nie? Ale to wydaje mi się, że tydzień, maks to właśnie 10 dni starczy już do wybrania zawodników.
Coraz mniej tych puzli faktycznie zostało do ułożenia, żeby zakończyć to wszystko finalnie wielkim jednym obrazkiem, ale oczywiście nie będziemy go wieszać w ramce, będziemy go wystawiać na serwerach. Powiedz mi, jak to będzie wyglądało z twojej perspektywy? Czy jesteście jako organizacja gotowi faktycznie na te trudne początki? No bo to, co w tym momencie robi obecny skład Izako Boars, na pewno cieszy. Nawet na social media chwaliliście się niedawno, że macie czwarte miejsce w lidze esportowej. To miejsce zmieni się po dzisiejszym meczu i być może zmieni się też po kolejnych jeszcze w tej części sezonu. Ten początek może być trudny, czy przygotujesz już tak ten zespół, ten nowy zespół, żeby weszli z wysokiego C do Polskiej Ligi Esportowej? Jak wyobrażasz sobie te początki, kiedy wejdzie nowy skład?
Znaczy, wyobrażam sobie, że początki mogą być trudne, ale czas pokaże, bo może też być tak, że bardzo dobrze zaczniemy grać od początku już, bo to nie jest tak, że chłopacy nie potrafią grać.
Mhm.
No, popracujemy trochę, porobimy rzeczy trochę, więc wydaje mi się, że jest wielka niewiadoma co do tego. Nie będę mówił, że będzie super, nie będę mówił, że będzie źle, po prostu dla mnie to wielka niewiadoma na ten moment. Jakie będą wyniki na początku, ale na pewno będziemy starali się zagrać jak najlepiej.
No na pewno. I tego życzę Tobie, całej drużynie, żebyście dali z siebie absolutnie wszystko. Jeszcze raz gratulacje, dziękuję serdecznie za rozmowę. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo za rozmowę, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia. Pożegnaliśmy się właśnie z Hyperem. Jestem ciekaw, jak ten nowy projekt wypadnie w Polskiej Lidze Sportowej.